Siemaneczko, tutaj Kris i witam was oczywiście w odcinku Q&A, oczywiście pierwszego na moim kanale. Chciałem także po prostu jakoś się zgrać, jeżeli chodzi o to, żebyście trochę więcej wiedzieli o mnie. No i jest trochę pytań. No zacznijmy oczywiście no, od pierwszego zestawienia, bo tutaj jak widać Apoloniusz dużo zadał pytań. Także czytam pierwsze. Ile masz lat? Ja ogólnie mam 16 lat, tak? Urodziłem się 17 sierpnia 1999 roku. Mam nadzieję, że wystarczy ci taka odpowiedź. <laughs> A, czy nagrasz może odcinek z widzem? Wiecie co? Chciałem właśnie taką akcję zrobić. Być może, nie wiem, zrobię jakiegoś streama czy coś z jakiejś gry. I wtedy będziecie mogli po prostu dołączać do gier i wtedy no, zaproszę was, przypuśćmy, na Skype'a czy coś. No i wtedy możemy sobie pograć i przy okazji może wrzucę to później na YouTube. Także no myślę, że to będzie ok. Czy nagram kiedyś z kamerką? No nie wiem. Jestem raczej przeciwnikiem tego, żeby nagrywać z kamerką, bo to jest trochę tak, wiecie, no naciągane. Nie no, nie wiem, bo nieraz chwilami takie miny nieraz strzelają na przykład youtuberzy, przypuśćmy taki Isamu, jebnie taką minę to w ogóle, ale przynajmniej nie trzeba aż tyle mówić na tych filmikach, jeżeli jest się na przykład, no, ma się włączoną kamerkę i w ogóle. Także, no nie wiem, nie wiem. W przyszłości może tak, ale na razie nie, na razie nie. Jak masz na imię? No, serio? <laughs> To pytanie jest naprawdę śmieszne. No, Kris. Kris jest, no, odpowiednikiem od Christopher z angielskiego. A Christopher znaczy po polsku Krzysztof, także no, już znasz moje imię. A czemu Kris przez K? Bo kurde spolszczyłem sobie i tak miałem kiedyś nazwę taką w Szakesie i tak jakby zostało. A K jest od mojego nazwiska, także no. No i spokojnie. No i teraz jedziemy do jeszcze kolejnego pytania. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Kurde, jakby to powiedzieć. Ogólnie wszystko jadam, nie? Nie, nie jest takie coś, że ja wybrzydzam jakiegoś tam dania, ale moja ulubiona potrawa to kurde no. Nie wiem, warzywa na patelnię lub schabowy. <laughs> Bardzo oryginalne. Ewentualnie może ostatnio polubiłem mięso z kraba. Nie wiem dlaczego. Zajebiste jest. Polecam zobaczyć czy coś. To jest przynajmniej lepsza odskocznia od jakiegoś tam kurczaka czy coś, nie? Także polecam. Kolejne oczywiście pytanie od Apoloniusza. Rozegrał się oczywiście z tymi pytaniami. Ile wydałeś na Battlefield Heroes? Szczerze? Wydałem 7 złotych. Tak, 7 złotych na całą grę.
No, ewentualnie jeszcze jeżeli wliczasz pudełkową wersję, no to wtedy 37 zł. Więcej nie, bo tak jak mówiłem, zbierałem oczywiście te punkty na dogry.pl i przez to mogłem sobie doładować 10K funtów i wtedy wydałem sobie to na moją postać tego tam Soldiera. No, pokupowałem tam kilka rzeczy, już mi mało hajsu zostało, ale sam fakt miałem darmówki, no tak powiedzmy, nie? Teraz oczywiście pytanie od Astronuska, czyli Mastamy, kurde, zmień ten nick naprawdę. Możesz sobie zmienić na YouTubie jak coś. <laughs> Kto lub co cię skłoniło do nagrywania na YouTube? Dobra, no to musimy się cofnąć do początku tego, jak zacząłem nagrywać, okej. Kiedyś, znaczy widziałem tam parę filmików tam, że na Minecrafcie można się wybić i w ogóle, no to zaczynałem go nagrywać, cholera jasna. Nie za bardzo mnie to jakby udało się, <laughs> no ale wyświetlenia były jakieś, chociaż łapki w dół też były, ale no, takim gimbusem byłem, nie? I tam chciałem nagrywać, bo wiecie, tam Multigamer Guy nagrywał, kto tam Rezi nagrywał, kurde, takie inne. Już teraz tego nie oglądam, naprawdę, uwierzcie mi, to jest strata czasu. Jeżeli oglądacie, no to w porządku, ale no, jeżeli się nie zgadzacie, no to tam mniejsza, większa. Ale tak naprawdę to nakłoniła mnie jedna osoba, która ja jeżeli tam oglądałem te filmiki, patrzę, jedna wiadomość przyszła. Nie pamiętam, jaki to był zagrajmer, on nie był za bardzo, wiecie, super jakiś tam znany. Po prostu napisał wiadomość, żebym zobaczył na, no taką jakby mikroreklamę reklamę wysłał, tak? No i ja sobie tak właśnie obczaiłem to. I mówię, no dobry pomysł, żeby wypromować swój kanał, nie? Takie wysyłanie. No i zacząłem wysyłać te wiadomości, tak? I kurde, wysyłałem, wysyłałem, nieraz kurde dostawałem nie takie wiadomości, jakie bym oczekiwał oczywiście, nie? Ale co tam, co tam. Ja się tam nie przejmowałem za bardzo. Ale tam suby trochę przychodziły, trochę przychodziły. Ogólnie zacząłem oglądać wtedy jeszcze Pelka Damiana. I on nagrywał zajebiście FIFA po prostu i ja właśnie też chciałem nagrywać FIFA przez jakiś czas. No ale później już przestałem. Później zacząłem nagrywać... Co ja tam zacząłem nagrywać? Takie śmieszne gierki, nie? Na przykład tam była Zagrajmy z Tytusem, znaczy zagrajmy w gówno, nie? To było... Kurwa, nie? Masakra. Nie? <laughs> Oglądać to na własną odpowiedzialność, nie? Ale no, sami wiecie, no, cholera, to młody, głupi byłem, taka prawda, ale wyświetleń dużo jest. <clears throat> No i później znowu wróciłem do Fify.
Kurde, co mi się naprawdę nie podobało, bo nagrałem chyba dwa odcinki. Jeden w miesiącu, następny za 3 miesiące. I tak jakoś się ciągnęło. Cholera, wyświetlenia tam były chyba 10 pod filmikami. Później, kurde, naprawdę dużo się rozgadałem przy tym. Później zainspirował mnie Karolek swoimi filmami, na przykład, no swoimi śmiesznymi filmami, na przykład tam z Trollface Questa. No i kurde, jakoś się w to wkręciłem, także no. Myślę, że te kilka osób to mi jakoś tam pomogło. Teraz oczywiście oglądam Izaka i dlatego nagrałem sobie ładnie Counter Strike'a, poza tym nagrywam teraz, znaczy gram sobie dużo w Counter Strike'a. Silver 3, pozdro. <laughs> I ten, no i jeszcze tam od czasu do czasu gram w Battlefield Heroes, ale to już bardzo rzadko, także. A Battlefield Heroes zainspirowałem się od Kruszakusa, także no, pozdro. No to jedziemy do kolejnego pytania. DMTI zadaje oczywiście 4 pytania. Jedziemy z pierwszym. Czy to jest twój pierwszy kanał? Czy wcześniej coś już próbowałeś na YouTube? Szczerze, to jest pierwszy mój kanał i kurde, nie chcę nic zmieniać, bo no nie wiem, no miałem tam kilka subów i nie chciałem, wiecie, że tak tracić, nie, tych subskrypcji w ogóle, także zacząłem od nowa nagrywać na tym, jak już tam, znaczy nie chciałem zaczynać od zera, bo wiecie, jest trudno później i w ogóle rzadko kto ogląda takich małych youtuberów, także. Czy masz zamiar pokazać swoją twarz? Na przykład jak będziemy na meetupie, jak pojedziesz, a, jak pojedziesz, a mam taką nadzieję. Aha, dobra, przepraszam. A, tam jest błąd, pojadziesz, nie? Ale dobra, dobra. Spokojnie. <clears throat> Pokazać swoją twarz to nie wiem. Bo później cholera będę pewnie, nie wiem, no, bardziej taki, nie wiem, rozpoznawany gdzieś. Chociaż w sumie przy 100 widzów, no to jeszcze aż tak źle nie jest, ale sam fakt, że ktoś może mnie rozpoznać, to już wiecie, tak trochę głupio, nie? Ale wątpię, żeby ktoś mieszkał z was w Kujawsko-Pomorskim, także <laughs> pozdro dla kumatych, nie? Właśnie zdradziłem, w jakim województwie mieszkam. Macie dodatkową informację. <laughs> Na meetup pojada, aczkolwiek przedtem oczywiście będę musiał wstawić filmik z swoją twarzą. No także spodziewajcie się, jeżeli jakiś będzie, to od razu będzie moja buźka pokazana. <laughs> Jaki jest twój cel YouTube'owy?
Mój cel. Mój cel już się spełnił. Chciałem mieć 100 widzów, teraz mam powyżej 100 i nie wiem, no to jest według mnie już naprawdę bardzo dobrze. Z uwagi na to, że Polacy rzadko subskrybują nowych ludzi, bo wiecie, no ten lami, ten, tamten, kurde, on jest bachorem i taki tam. No wiecie, no nieraz może być bachora naprawdę porządnie prawić, nie? Także no, to zależy od charakteru, ale zazwyczaj tacy ludzie lecą za tłumem i to jest trochę przykre, moim zdaniem, bo cholera, no nowych ludzi nie poznasz, jeżeli będziesz, oczywiście nie przerwało, to będziesz, no oczywiście będziesz podążał za tłumem, gdzie na przykład wszyscy lubią jednego, ale czy ty musisz go naprawdę lubić? No, nie do końca, więc dlatego zastanówcie się czasami nad tym, możecie tam powiedzieć koledze czy coś, żeby naprawdę tam przestał oglądać takich tam youtuberów topowych, bo oni zaczynają robić naprawdę chłam i pod publikę wszystko. Także no, nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie, ale ja przynajmniej tak ostatnio zaobserwowałem. Czy masz pasję? Jeśli tak, to jaką? Ja? Moją pasją przez jakiś czas było, prawda, rysowanie. Dużo, dużo rzeczy naprawdę narysowałem. Nie wiem, możecie... Dobra, włączę tu jakiś ten... Tu jakieś kilka wrzucę obrazków, albo przynajmniej jeden. No, jakieś zdjęcia z komórki, cholera, będzie zjebana jakoś, ale to nic. Ale przynajmniej będziecie widzieli. I ja, jeżeli jeszcze jaką, no kurde, no. Co jeszcze? Teraz chodzę na siłownię, tak? Kiedyś grałem w piłkę nożną, kiedyś grałem w koszykówkę. Kurde, dużo tych rzeczy było. Ale teraz to moją pasją jest nagrywanie na YouTube i chodzenie na siłownię. Także od września chodzę, efekty są, także byle do przodu, nie? No i chyba tyle, nie? Mam nadzieję, że tam wam się spodobało. Jeżeli tak, jeżeli się dowiedzieliście czegoś więcej o mnie, dajcie lajka. A może za jakiś czas się pojawi drugi odcinek Q&A, ale ja się z wami już teraz żegnam. Na razie, cześć i czołem do następnego odcinka.